W T V N.
Mar- Marcinie, powiem ci, że mam temat dla ciebie, który wybitnie cię zainteresuje. Jak czytam na stronie Business Insider, amerykański stan Kansas pozwał koncern Pfizer, oskarżając go o wprowadzenie opinii publicznej w błąd w sprawie szczepionki przeciw COVID przez, poprzez ukrywanie ryzyka przy jednoczesnym fałszywym twierdzeniu o jej skuteczności. Amerykanie potrzebowali prawdy, twierdzi prokurator generalny i domaga się odszkodowania.
No Oliverze, fajnie, że poruszasz ten temat, powiem ci szczerze, bo w polskim mainstreamie jest to kompletnie, kompletnie ocenzurowane tak naprawdę, co jest dla mnie kompletnie, no, że się tak wyrażę, takie dość zagadkowe. Znaczy wiadomo, o co chodzi, oni sami nie chcą, nie chcą ponosić odpowiedzialności po tym, co się działo, ale nie tylko Kansas, w ogóle w całych Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, w Holandii, w Danii, w Wielkiej Brytanii AstraZeneca, prawda? Ten temat bardzo mocno się rozlewa. Nawet w Niemczech nie gada o tym, zauważcie, tylko A F D, która uchodzi tam za szurską ruską partię, tylko generalnie nawet lewicowcy o tym, o tym mówią. No to, no to partie, partie lewicowe domagają się komisji śledczej od, by, by jakby no, w, w, sprawiedliwie ocenić w tym temacie to, co robił rząd Scholza w czasie mniemanej pandemii. No tutaj Kansas bardzo mocno pojechało, jak wiemy, w każdym stanie jest trochę inaczej prawo skonstruowane, tam te prawa się, stany się różne w Stanach Zjednoczonych dzielą, dzielą, kategoryzują, ale tutaj prokurator generalny sam tutaj domaga się tego odszkodowania i tam wskazuje właściwie to, co, co my mówiliśmy od samego początku. Ogrom spraw, szanowni państwo, bo to jest Wielka Brytania, Australia, Stany Zjednoczone, Holandia, Dania, prawda? Niemcy, gigantyczne pozwy, Wielka Brytania, tutaj AstraZeneca, przypominam, że, że został wycofany cały, cały, no całość tak naprawdę tej technologii m R N A. No przypominam, że Przypominam, że przecież sam twórca technologii m R N A po co ją stworzył? No tworzył ją do leczenia nowotworów, prawda? Taki był jego główny cel. To zostało wykorzystane jako, jako no, tak zwana choroba zakaźna. Zauważcie też, że wychodzą takie badania i to, to robione na setkach tysięcy ludzi tak naprawdę, gdzie już naukowcy, naukowcy, coś znowu trzeszczy. Jest okej?
Ja cały czas dobrze słyszę, proszę.
Na, naukowcy, naukowcy, lekarze robią takie badania na ludziach, gdzie wychodzi już wprost poprzez sekcję zwłok, że jest masa zgonów, prawda, po tym preparacie. Czytaj, zawały serca, wylewy do krwi do mózgu, udary, czyli ta cała, ta cała kwestia a propos um, systemu krwiennego tak naprawdę w, w organizmach. Też wychodzą takie badania, zauważcie kochani, gdzie
Ale Marcin, pozwolisz, że tylko, że ja, coś ci, że ja ci przerwę twoją wypowiedź, bo jednak firma Pfizer odniosła się do zarzutu prokuratora generalnego stanu Kansas i w specjalnym oświadczeniu napisali: jesteśmy dumni, że opracowaliśmy szczepionkę przeciwko COVID dziewiętnaście w rekordowym czasie, w środku globalnej pandemii i uratowaliśmy życie niezliczonej liczby osób. Mm, oświadczenia firmy Pfizer na temat szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście były dokładne i oparte na podstawach naukowych. Spółka uważa, że sprawa państwa jest bezpodstawna i w odpowiednim czasie odpowie na pozew. To jest stanowisko firmy Pfizer. Wiesz, Marcin, różne można mieć zdanie na, na temat pandemii COVID dziewiętnaście, na temat tych szczepionek. Ja zgodzę się, że na tych preparatach, na tych szczepionkach jest umieszczona informacja o tym, że powodują zapalenie mięśnia sercowego, no ale paradoksalnie wiele leków ma jakiś skutek uboczny.
Ale
No to czy powinniśmy jednak firmę Pfizer winić za to?
Ale Oliverze, przecież oni przyznawali się przed komisjami śledczymi. Przypominam słynną Komisję Zdrowia, gdzie europarlamentarzysta Rob Roos zadawał pani dyrektorce z Pfizera pytanie, czy te czy preparaty były przebadane. Ona wprost stwierdziła, że nie były przebadane, więc oni co mają teraz napisać? No kłamią w żywe oczy, prawda? Oni tylko chcieli opchnąć tą berbeluchę i opychali. A wiadomo, że no, w mojej opinii to był pewien taki globalny test na inteligencję, prawda? E, e, podzielenie społeczeństw, napuszczenie jednych na drugich. No pamiętamy, co się w tym czasie działało, tak? Nie ma żadnych naukowych dowodów, które by potwierdzały, że ta akurat dana szczepionka, ale nie tylko ta, jakiekolwiek życie tak naprawdę uratowały. Wręcz przeciwnie. Widzimy, widzimy, widzimy badania, które wychodzą, że jest cała masa różnych badań na bazie aktów, na bazie sekcji zwłok, które są dokonywane przez lekarzy, naukowców, et cetera, et cetera, gdzie wychodzi wprost, że mamy zawały serca, udary mózgu, wszelkiej maści kwestie a propos krwiodawstwa. Tak? Więc no, w mojej opinii to będzie jeszcze bardzo mocno żarło i następne miesiące i następne lata posłużą nam do tego, że jeszcze więcej tych dowodów będzie wychodziło. Tylko drodzy, my musimy rozliczyć tych ludzi. Przypominam, że w Polsce to było ponad dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów oficjalnie, niektórzy szacują, że nawet około pół miliona. Przez lockdown, brak dostępu do służby zdrowia. Ile teraz wychodzi tak naprawdę kwestii nowotworów, wszelkiej maści raków. No dla, dla niektórych ludzi przecież to już jest za późno, prawda? Kiedy na przykład mają już, nie wiem, przerzuty, tak, na, na, na całe ciało i teraz akurat mają się leczyć. A przez dwa lata y, y, był im zablokowany dostęp do medycyny. E, nie, nie oszukujmy się, kompletnie bez sensu. Więc ja liczę na to, że w końcu rozliczenia będą. Przypominam, w Kongresie U S A odbyła się ogromna komisja śledcza. Obejrzyjcie sobie, gdzie postawiony był Fauci. To nie jest taka komisja śledcza jak u nas, czyli tam Szczerba wychodzi, jakiś brednie opowiada, z mchu i paproci, tylko tam wychodzą kongresmeni, to było chyba trzy tygodnie temu, wychodzi taka pani kongresmenka Marjorie Greene i ona jedzie, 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 wyciąga wielkie takie, wiecie, ogromne takie wielkie em, plakaty, gdzie pokazuje dowody. Fauci nie wiedział, gdzie oczy ma, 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 ma posiać i na koniec jeszcze ona skonstruowała taką, taką pewną myśl, że pan tutaj nie, nie będzie nam nawijał makaron na uszy, tylko pan po prostu powinien siedzieć w pierdlu, tak? I to się dzieje w Stanach Zjednoczonych. I wiem, że
Ale Marcin, ale nie pamiętam, nie wiem, czy pamiętasz, jak e, kilka miesięcy temu na profilu Rzecznik Praw, Praw, Pacy-, Rzecznik Praw Pacjenta e, e, na profilu na X wprost była mowa o tym, że jeżeli mm, wystąpiło jakieś powikłanie, ale w związku ze szczepionką bodajże AstraZeneca, to również polscy pacjenci mogą dochodzić swoich roszczeń. A my dzisiaj rozmawiamy o Pfizerze. A ile takich spraw jeszcze może być? Ile tych firm?
no, tak, myślę, że dziesiątki tysięcy może być takich spraw. Może i więcej, może i więcej. Tylko że w Polsce, zauważ, w Polsce po pierwsze się o tym kompletnie nie mówi, o nopach się kompletnie nie mówi. Zobacz, porównaj sobie, w Polsce to jest, nie wiem, jakaś tam jakieś jednostki, a w Niemczech już jest tam, nie wiem, z sześćdziesiąt tysięcy tych spraw, albo i lepiej, z dwadzieścia tysięcy spraw już jest w toku, wiesz, o odszkodowania w Wielkiej Brytanii. Już szacują, że tam chyba trzysta milionów funtów będą kosztowały AstraZeneca odszkodowania. Można oszukać całe społeczeństwo. Można oszukać całe społeczeństwo, a w mojej opinii chodziło tutaj o to, by nas podzielić, by nas spolaryzować, by wyczuć, na co ogromne korporacje, rządy poszczególnych państw, miliarderzy, oligarchowie po prostu mogą sobie pozwolić.
Jednak pojawia się pytanie, czy ta sprawa, chociażby ta komisja w Stanach, komisja śledcza w Stanach Zjednoczonych, te pozwalanie koncernu Pfizer przez stan Kansas, coś zmieni i czy rzeczywiście na świecie, nazwijmy to, odbędzie się jakaś dyskusja o zasadności, o skuteczności tych, tych szczepionek, czy jak to bardzo często bywa, każdy machnie ręką i koniec tematu.
Po pierwsze, Oliverze, ja tutaj nie, nie, nie protestuję przeciwko używania słowa szczepionki wobec tego preparatu, bo w mojej opinii to nie jest szczepionka. Ja tu nie chcę wychodzić, ja nie jestem antyszczepionkowcem, bo matka mnie szczepiła na różne choroby, ja jestem szczepiony na różne choroby, drodzy Państwo, tylko że czepiam się tej jednej tak zwanej szczepionki, nazywam to preparat genetyczny na bazie technologii M R N A, prawda, co podkreślam jeszcze raz, jako lek, który miał ratować życie, miał ratować życie a propos nowotworów jeszcze raz, a nie chorób zakaźnych. Więc tylko to sobie to podsumujmy. Myślę, że to jest konieczne. Myślę, że to jest konieczne, bo musimy mieć swoistego rodzaju katarzis, tym bardziej, że teraz mamy tego nowego pana, pana od, od sanitaryzmu, czyli pana Grzesiowskiego. Pamiętamy, co ten człowiek wygadywał, jaki bełkot, jakie bzdury, jakie gustła. Ja go porównuję, pana Grzesiowskiego, do takiego, wiecie, czarownika w jakiejś afrykańskiej wiosce, który tutaj, wiecie, nad ogniskiem odprawia jakieś swoje gusła, by na przykład, nie wiem, spowodować deszcz. Ja go tak widzę. To nie jest dla mnie, w mojej opinii oczywiście, ja go nie widzę jako lekarza, eksperta. Zróbcie sobie research, kochani, i e, wejdźcie tylko na jego Twittera, chyba że już pokasował, ale zróbcie sobie, ale to krąży w internecie wszystko. I y, y, przejrzyjcie, jakie bzdury ten człowiek opowiadał przez te lata. E, tym bardziej, że ja, no na przykład, no bo na przykład słynna ta wypowiedź, y, chyba to było w R M F-ie albo w Radiu Z, gdzie on tutaj opowiadał jakieś głupoty z mchu i paproci, że w restauracjach powinny być takie specjalne okapy nad każdym stolikiem, <laughs> które by wyziewały powietrze, powietrze skażone, prawda, i wtedy ewentualnie faktycznie ludzie mogliby normalnie konsumować, gdyby takie specjalne wyziewy były stworzone w, w każdej knajpie.
Przytocz jakieś, proszę. Możesz przytoczyć. Bardziej, bardziej, Marcin, bardziej, bardziej wyciągi niż wyziewy.
No to wyciągi, coś, coś, coś takiego, takie okapy, no tak to nazywam, no ale no Oliver, nie czytajmy.
To, wy, to, to wyciągi, to wyciągi, bo wyziewy to co innego.
To był kompletny bełkot, gdzie dzisiaj wiemy, że przecież to były bzdury, tak? To były bzdury, szanowni państwo. To były kompletne